Wszystko zaczęło się od tego, że chciałam pracować i organizować turystykę przyjazdową do Łodzi. Ja po prostu nie mogłam znaleźć pracy, a byłam absolwentką geografii, turyzmu i hotelarstwa. Po prostu byłam zmuszona założyć działalność gospodarczą, żeby móc zarabiać na życie. Jestem przewodnikiem łódzkim. Zrobiłam uprawnienia jeszcze w trakcie studiów i pierwsze moje kroki zawodowe to po prostu oprowadzanie cudzoziemców po Łodzi, tych, którzy tutaj z jakichkolwiek powodów się pojawili. Uważałyśmy, że Łódź ma szansę zaistnienia na turystycznej mapie Polski, a ona wtedy na tej turystycznej mapie Polski praktycznie nie istniała. Po czym zaczęła tutaj budować się manufaktura w tym miejscu. No i oni otworzyli coś takiego jak punkt informacji o projekcie. I po krótkim czasie mieli nas dosyć, ponieważ każda nasza wycieczka zahaczała o ten punkt informacji o projekcie. Zaproponowano nam, żebyśmy po prostu poprowadziły rodzaj takiej atrakcji turystycznej, jaką ma być właśnie Muzeum Miejsca. To, czym dzisiaj jest Muzeum Fabryki, z tym, że Muzeum Fabryki wtedy nie miało jeszcze takiej nazwy i ta wystawa była trochę inaczej pomyślana. Właściwie jeszcze przed otwarciem mądrzy ludzie doszli do wniosku, że nie, to tak nie będzie dobrze działało, że to może spowodować różne komplikacje i że najlepiej, żeby to działało rzeczywiście jako muzeum albo jakaś atrakcja turystyczna i że potrzebna jest obsługa. I na początku byliśmy poproszeni jako firma znana z tego, że oferuje dobrej jakości usługi przewodnickie, że przewodnicy mówią w językach obcych. Przede wszystkim muzeum jest w pierwszej kolejności dla łodzian, żeby ich zainteresować własną historią, żeby pokazać im, że mają jakąś określoną tożsamość, żeby nie czuli się po prostu ludźmi bez własnej małej ojczyzny, bez własnego miejsca, żeby się Łodzi nie wstydzono. I dla młodych pokoleń, żeby pamiętali, czym zajmowali się ludzie, którzy tutaj mieszkali, że tysiące ludzi codziennie o 5 rano chodziły na 3 zmiany do fabryk, odpracowali od świtu do nocy, jakie to były warunki tej pracy, ile milionów metrów tkanin po prostu tutaj w ciągu miesiąca jedna fabryka produkowała, żeby po prostu wszystko to wiedzieli i zdawali sobie sprawę z tej przeszłości, bo być może w krajobrazie miasta tego już tak nie widać. A muzeum organizuje przeróżne działania. My staramy się jakby wypełnić tą wystawę taką Żywą treścią, interakcją i ze strony widzów tej wystawy. Dlatego mamy zarówno zajęcia dla szkół, dla dzieci w bardzo różnym wieku, dla młodzieży. Mamy projekty edukacyjne, które wykraczają poza tematykę muzeum. Na przykład w tamtym roku robiliśmy projekt z edukacji ekonomicznej razem z Narodowym Bankiem Polskim. Wychodząc z założenia, że jeżeli Izrael Poznański był sprawnym ekonomistą i umiał liczyć pieniądze, dlaczego inni łodzianie mają tego nie umieć? Mamy też od niedawna takie wystawy demonstrowane, czyli takie momenty w weekendy, kiedy można przyjść do muzeum i zobaczyć większość maszyn, które tu mamy w ruchu. W zeszłym roku otworzyliśmy pamiątkarnię, sklepik z pamiątkami, z suwenirami, można kupić książki, gadżety. Wykształcenie mi dało możliwość spojrzenia na różne problemy w szerszym kontekście i w zasadzie umiejętność poszukiwania potrzebnych informacji i potrzebnej wiedzy. W tej chwili z zawodu jestem przedsiębiorcą, menadżerem kultury. A kultura jest dla mnie tak szerokim zjawiskiem, że trudno to opisać, ale dla mnie jest obcowaniem z pięknem przede wszystkim. Praca jest dla mnie sposobem na zarabianie pieniędzy i utrzymanie się, ale przede wszystkim jest dla mnie sposobem na spędzanie czasu. Ja lubię to, co robię i nie czuję się, jakbym przychodziła do pracy. No, myślę, że pieniądze są wyłącznie środkiem na osiągnięcie celu i uważam, że wszystko mija, a fortuna kołem się toczy i nie można się do pieniędzy za bardzo przyzwyczajać. A jak są, to trzeba takie wydawać, żeby być szczęśliwym z tego, co się robi.